Biada.
Mi!
Gdybym
Nie głosił.
Ewangelii.
Zapraszam Was bardzo serdecznie do całej serii filmików poświęconych ewangelizacji. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak można to robić z radością, to bardzo serdecznie Cię zapraszamy. Co tydzień jeden filmik, dwanaście filmów, różne tematy, jak głosić, jak ewangelizować, kerygmat, co to jest i wiele, wiele innych.
Idąc, czyńcie uczniami wszystkie narody.